Cześć, witam Was serdecznie, Norbert Śliwa z tej strony. Witam Was na moim wideoblogu zatytułowanym Chrześcijanin w biznesie. Będzie to cykl krótkich wideoblogów, które są częścią mojego większego programu szkoleniowego, coachingowego czy eventowego pod tą właśnie nazwą Chrześcijanin w biznesie. To, co tu znajdziecie, to moje spostrzeżenia, które są wynikiem moich doświadczeń, błędów, porażek, ale też i sukcesów, jakie osiągnąłem w biznesie i w życiu. Jest to wiedza przepraktykowana i sprawdzona na szkoleniach, w których sam uczestniczyłem. Wiszą na ścianie moje certyfikaty <laughs> na pamiątkę tych wydarzeń, ale też jest to wynik szkoleń, które sam poprowadziłem dla moich klientów, dla banków, dla firm produkcyjnych, dla firm usługowych oraz też są wynikiem takiej obserwacji współczesnego świata, w jakim obecnie żyjemy. Co to jest biznes w ogóle? Każdy z nas funkcjonuje w jakichś relacjach biznesowych. Czy tego chce, czy, się, czy, czy tego nie chce. Idziesz do piekarni po bułki, kupujesz bułki, uczestniczysz w biznesie tego piekarza. <clears throat> Kupujesz bilet do kina, albo na przejazd komunikacją miejską, albo sam może komuś sprzedajesz cokolwiek, czy świadczysz usługi. Masz firmę, nie wiem, budowlaną na przykład, eventową, jesteś muzykiem, nie wiem, sprzedawcą, producentem spodni, czegokolwiek. Uczestniczymy wszyscy w biznesie. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, uczestniczymy i tyle. Problem polega na tym, kiedy zaczynamy to rozbierać już na czynniki pierwsze to <clears throat> i słyszymy słowo biznes, to myślimy o wielkich pieniądzach, jakichś takich potężnych, wysokich wieżowcach, nie, światowych korporacjach. Tymczasem prawdziwy biznes rozgrywa się też tu na naszych oczach każdego dnia. Dlatego też cykl, ten program Chrześcijanin w biznesie powstał z myślą właśnie o tych, którzy każdego dnia walczą z pokusami pieniądza, a jednocześnie walczą dzielnie o przetrwanie i rozwój swojej firmy, albo swojego biznesu, albo chcą założyć i rozwijać swój biznes w oparciu o wartości chrześcijańskie, o chrześcijański system wartości, czy prościej mówiąc, w oparciu o prawdziwą taką relację z Bogiem, ale chcą to robić tak jak ja, bez zbędnego nadęcia, ale z poczuciem humoru oraz to wszystko chcę poprzeć porcją mega konkretnej wiedzy i umiejętności, które chciałbym Tobie podarować. Po co to robię? <clears throat> Mianowicie po to, że dlatego, że zobaczyłem, że w naszym systemie edukacyjnym obecnie jest za mało takiej edukacji biznesowej, przedsiębiorczej, ekonomicznej, takiej zwłaszcza dla młodzieży, która za chwilę będzie startować w dorosłe życie albo już właśnie startuje i nie wie, co z sobą zrobić. I oni w tam w technikach, w liceach potrafią, nie wiem, wyliczać całki, różniczki, skomplikowane wzory fizyczne, a nie potrafią y, poprawnie wystawić faktury, rozliczyć P I T u, czy jakby zrozumieć, jak działa system podatkowy w Polsce, w którym za chwilę będą musieli funkcjonować. Czy im się to podoba, czy im się to nie podoba. I za mało, nie, nie mamy za, za dużo możliwości, żeby ich do tego przygotować. Dlatego też <clears throat> to jest pierwszy powód. Dlatego też to robię. Drugi powód jest taki, że często wstydzimy się rozmawiać o pieniądzach. My, ludzie wierzący, boimy się rozmawiać, nie wiem, wstydzimy się rozmawiać o O pieniądzach, o biznesie, także w kościele, nie? Traktujemy to jako temat tabu. A, bo ja jestem chrześcijaninem, to o kasie nie będę gadał, a nie będę się upominał, tam jak mi się coś należy, a przecież uczciwie zapracowałem, a będę dawał się okradać, bo jestem wierzący i nieważne co do gara włoży moja rodzina, bo ja jestem chrześcijaninem i tak dalej. To mnie też wkurza czasami, że nie mamy takiej asertywnej pokory, słuchaj, ale mi się to należy, ja na to zapracowałem, nie ukradłem i tak dalej. Dlatego też yy, warto przyjrzeć się, spróbować yy, na konkretnych przykładach, zobaczyć, jak to widzi Bóg. Mi się wydaje, że widzi to najlepiej. To inna sprawa, <laughs> że my nie zawsze robimy to, co Pan Bóg nam podpowiada. Ale tak, z jednej strony w Biblii czytamy tak, w liście do Tymoteusza. Godzien jest robotnik zapłaty swojej. Spoko. A w innym miejscu czytamy, nie możecie służyć Bogu i mamonie. A z trzeciej strony, w realnym świecie, za realną pracę, za prowadzenie biznesu dostajemy nic innego jak pieniądze. Tak samo my płacimy naszym pracownikom też w wypłacie pieniądze. A ci pracownicy są częścią naszego biznesu właśnie, który prowadzimy. Zatem pieniądz, biznes nie jest złem, lecz jest dobrem. Inna sprawa, że my nie zawsze dobrze używamy pieniądza, nie zawsze uczciwie prowadzimy tam odpowiednio nasz biznes, <clears throat> ale już na przykład papież Benedykt szesnasty mówił tak, że dobra materialne same w sobie, one są dobre. A, a Bóg jest dawcą tych darów, prawda? Więc <clears throat> one należą do Boga. Jak mówi Psalm dwudziesty czwarty, nie? Pańska jest ziemia i wszystko, co ją napełnia. I do niego należy. I w ten sposób spróbujemy sobie to pójść krok dalej. Jeśli chcesz iść taką drogą, to zapraszam serdecznie do następnych odcinków Chrześcijanina w Biznesie. Pójdziemy tam krok dalej, a jeżeli Ci się spodobał ten odcinek, to proszę Cię, daj lajka, łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał. Wtedy dasz szansę innym, by mogli skorzystać z tej wiedzy. To też jest, myślę, ważna taka fajna forma dzielenia się czymś, co też jest dobrem. Niekoniecznie przeliczalnym na pieniądze, ale też takim, taką podpowiedzią yy, mega fajnej wiedzy, <clears throat> takiej, którą będziemy mogli yy, wykorzystać, dzielić się nią. To tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Dobrego dnia.